Witaj. Medytacja prowadzona. Spotkanie z wewnętrznym cieniem. Usiądź wygodnie albo połóż się. Zamknij oczy. Weź kilka głębokich wdechów. Z wydechem pozwól, żeby twoje ciało opadało coraz głębiej. Z każdym oddechem czujesz, że twoje wnętrze się rozluźnia. Nie musisz nic robić. Nie musisz być nikim. Po prostu jesteś. Wyobraź sobie, że stoisz na ścieżce w lesie. Jest zmierzch. Idziesz powoli. Kroki są lekkie, ale serce bije mocniej. Wiesz, że coś lub ktoś czeka na ciebie. Wchodzisz na małą polanę. Na środku stoi postać. Ma twoje oczy, ale ubrana jest inaczej. Może dziwnie, może odpychająco, może znajomo. To twój cień. Część ciebie, której nie chciałaś widzieć. Spójrz mu w oczy. Co czujesz? Powiedz, wiem, że istniejesz. Chcę cię poznać. Nie jestem już twoim wrogiem. Możesz zadać pytanie. Czego ode mnie chcesz? Co mam zauważyć? Jaką część siebie zaniedbałam?
Posłuchaj odpowiedzi. Może będzie cicha, może symboliczna. Po rozmowie powiedz: dziękuję, zaczynam Cię widzieć. Może jeszcze Cię nie kocham, ale już nie chcę Cię odrzucać. Powoli odchodzisz z polany. Wracasz na ścieżkę. Oddychasz głębiej. Czujesz ciało. Palce, nogi, głowę, brzuch. Gdy poczujesz gotowość, otwórz oczy. Zapisz to, co przyszło. Czasem symbole układają się po czasie.